Witajcie na kanale Zdjęciowym T V, a to kolejny odcinek z serii Quizy, a dzisiaj y, zrobimy sobie test wiedzy o grze Minecraft, to czyli co wiem o grze Minecraft. Y, tak, to w związku z tym, że zamierzam nagrać Minecraft na mój kanał, tylko na razie mi laguje. Y, ale wszystko zrobię, żeby mi nie, nie lagowało i nagram. Dobra, no to rozpoczynajmy y, ten test. Czy w Minecrafcie występują lamy? Yy, tak. Czy w piekle można spotkać Endermana? Yy, chyba tak. Co można zrobić ze szmaragdów? Yy, blok... Yy, blok szmaragdowy. Tak. A co można zrobić z obsydianu? Nawet nie wiem, czy muszę wam czytać to, te pytania. Yy, po, portal, portal do piekła. Czym barwi się owce? Właśnie nie wiem, czy się barwi owce. Nigdy o tym nie słyszałem. Yy, ale niech pomyślę, chyba teraz będę strzelał albo barwnikami, albo nie da się barwić owiec. No to niech będzie. Tak, to jednak da się. Jak można oswoić oceloty? Yy, rybą. Czy łódki mają wiosła? Yy, tak. Czy w grze istnieje Herobrine? No raczej coś było, że istniał dawniej i się pojawiał komuś, e, e, gdy grał, a później zostało to w modyfikacji, to wie, tak więc nie wiem, chyba niech będzie, że nie. O. Z jakich kształtów zbudowany jest świat? Yy, z, z jakich kształtów? Niech się zastanowię. Sześcianów. To strzelałem teraz. Nie byłem pewien. Ale chyba nie trójkątów czy kółek. Czy istnieje coś takiego jak auto jump? E, tak. W Minecrafcie jest koń, osioł i...
Muł. Dobra. Czy w grze pojawiają się króliczki? Tak. Czy istnieją zabójcze króliczki? Nie wiem. Ale oczywiście strzelam i zaznacz... albo zaznaczę, że tak. Czy pod ziemią znajduje się portal? Zaznaczę, że nie, żeby cały czas nie odpowiadać tak. O nie, teraz tak to by było dobrze też. Jak po polsku nazywa się smok z Endu? Tego akurat nie wiem. Aha, smok kresu. Stack to sześćdziesiąt cztery bloki. Czy da się złowić błazenka? Przepraszam za takie długie przerwy w odczytywaniu, ale jakoś odzwyczaiłem się od gadania na tym kanale. No to dobrze. Niech będzie, że tak. Czy da się złowić wędkę? Nie. A. Jeśli przepalimy bruk, jeśli przepalimy bruk, to otrzymamy. A, źle odpowiedziałem. Jak nazywał się twórca gry? Okej. szesnaście dwadzieścia. To czyli dobrze jest. Nawet dobrze. Świetnie poradziłeś sobie z tym zadaniem. A po co ja to czytam? Okej. O to fajnie, udało mi się. Dość dużo wiedziałem na temat Minecrafta. No Minecraft się pojawi na moim kanale. Będzie to taki fajny powrót. W adnotacjach w prawym górnym rogu będziecie mieli playlistę y, y, gra, gram w Minecraft. I w tej właśnie serii będę reaktywował właśnie Minecraft na moim kanale. Dobra, a ja się z wami żegnam. No to pa!